W dzisiejszym materiale przybliżymy Wam sylwetkę generała Waldemara Skrzypczaka, byłego dowódcy Wojsk Lądowych R P, a obecnie cenionego eksperta. Opowiemy, jak wyglądała jego służba wojskowa i skąd bierze się jego duża popularność. Zapraszamy do dalszego słuchania. Waldemar Henryk Skrzypczak, polski wojskowy, generał broni Sił Zbrojnych R P w rezerwie, urodził się dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w Szczecinie. Przyszły generał swoją młodość spędził w Kołobrzegu, gdzie jego ojciec, również wojskowy, służył w trzydziestym drugim Pułku Zmechanizowanym. Z pewnością chcąc iść w ślady swojego ojca, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku dostał się do Wyższej Szkoły Pancernej w Poznaniu. Jako znacznie wyróżniający się student, już w trakcie nauki, jako jedyny za zgodą wykładowców, dwukrotnie podczas ćwiczeń dowodził kompanią czołgów. W pierwszej kolejności trafił do trzeciego Drezdeńskiego Pułku Czołgów w Żaganiu, natomiast po ukończeniu szkoły oficerskiej wybrał służbę w szesnastym Pułku Czołgów Średnich w Słupsku. Tam też w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku po raz pierwszy zetknął się z żołnierzami Sił Zbrojnych Związku Radzieckiego. Kompania czołgów, w której był zastępcą dowódcy, wzięła udział w ćwiczeniach wojskowych Sojuz osiemdziesiąt. Tego samego roku, przeddzień wybuchu stanu wojennego, został przeniesiony do służby na terenie Żuław Wiślanych. szóstego grudnia Skrzypczak znajdował się w jednym z czołgów, które wjechały do Gdańska wprost przez bramę główną Stoczni Gdańskiej w celu pacyfikacji protestujących członków Solidarności. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku Waldemar Skrzypczak rozpoczął studia w Akademii Sztabu Generalnego, Wojskowej Uczelni Dowódczo-Sztabowej Sił Zbrojnych Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Po ukończeniu Akademii rozpoczął służbę w Sztabie Frontu Polskiego w Warszawie, stworzonego na potrzeby ewentualnej wojny pomiędzy wojskami Układu Warszawskiego a NATO. W kolejnych latach Skrzypczak służył w sześćdziesiątym ósmym Pułku Czołgów Średnich w Budowie i trzydziestym trzecim Pułku Zmechanizowanym w Złocieńcu, a już po obaleniu komunizmu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym został dowódcą trzydziestego drugiego Pułku Zmechanizowanego w Kołobrzegu, tego samego, w którym służył jego ojciec Zdzisław Skrzypczak, służąc tym samym z niektórymi kolegami swojego ojca, których pamięta z dzieciństwa, jednak tym razem był ich przełożonym. Zaczynając od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, po awansie na stopień podpułkownika, miejscem służby Skrzypczaka były kolejno Pierwsza Warszawska Dywizja Zmechanizowana w Legionowie, Dowództwo Wojsk Lądowych, szesnasta Pomorska Dywizja Zmechanizowana w Elblągu, gdzie został awansowany na stopień generała, następnie po raz kolejny Dowództwo Wojsk Lądowych i Sztab Generalny W P i jedenasta Lubuska Dywizja Kawalerii Pancernej w Żaganiu.
dziewiątego listopada dwa tysiące czwartego roku Skrzypczak został oficjalnie wyznaczony na dowódcę Wielonarodowej Dywizji Centrum Południe w ramach czwartej zmiany P K W Irak. szóstego grudnia dwa tysiące czwartego przekazał pełnienie obowiązków dowódcy żagańskiej dywizji swojemu zastępcy. Misja Skrzypczaka w Iraku była dużym sukcesem. Podczas jego zmiany zginął tylko jeden polski żołnierz i po raz pierwszy w historii polskich misji nie odnotowano żadnych strat bojowych. Po powrocie z misji Skrzypczak otrzymał z rąk prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego Krzyż Komandorski Orderu Odrodzenia Polski. W dwa tysiące szóstym roku wyjechał uczyć się do Stanów Zjednoczonych. Kolejno w Lackland Air Force Base w Teksasie, gdzie przeszedł intensywny kurs językowy, następnie do Monterey w Kalifornii na dwuipółmiesięczne podyplomowe studia z zakresu zarządzania zasobami strategicznymi. Po odbyciu nauki w U S A wrócił na stanowisko dowódcy dywizji w Żaganiu. W tym samym roku generał przyjął propozycję prezydenta Lecha Kaczyńskiego i został dowódcą wojsk lądowych. Jego najważniejszą misją miało być przygotowanie polskich żołnierzy do misji w Afganistanie. Krytyka władzy w kwestii słabego zdaniem generała wyposażenia polskich wojsk w Afganistanie sprawiła, że piętnastego września dwa tysiące dziewiątego roku został on odwołany ze stanowiska. Generał Skrzypczak dał się poznać jako niegryzący się w język w kwestiach komentowania decyzji politycznych ekspert i to niezależnie od obozu rządzącego. Tym samym stał się niezwykle popularny zarówno wśród samych żołnierzy, jak i opinii publicznej. Po przejściu do rezerwy Waldemar Skrzypczak zaczął pojawiać się w mediach w charakterze eksperta. W lutym dwa tysiące dziesiątego znalazł się w gronie osób popierających Andrzeja Olechowskiego w wyścigu po urząd prezydenta. pierwszego czerwca dwa tysiące jedenastego roku w Wojskowym Sądzie Okręgowym zapadł wyrok uniewinniający żołnierzy z Nangar Khel. Wszyscy oskarżeni zostali uniewinnieni ze stawianych im zarzutów. Skrzypczak, który od początku wspierał żołnierzy, także tego dnia pojawił się na ogłoszeniu wyroku. Później sugerował, że za oskarżeniem żołnierzy mogli stać oficerowie S K W, podległej wówczas Antoniemu Macierewiczowi. ósmego września dwa tysiące jedenastego został radcą Ministerstwa Obrony Narodowej. Do głównych zadań generała należało doradztwo w zakresie reformy dowodzenia oraz modernizacji technicznej sił zbrojnych. dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwunastego został mianowany wiceministrem na stanowisko podsekretarza stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej do spraw uzbrojenia i modernizacji.
Powodem było doniesienie o możliwości popełnienia przez niego przestępstwa złożone przez kontrwywiad wojskowy w kwietniu dwa tysiące trzynastego roku. W dwa tysiące piętnastym pełnił funkcję doradcy dyrektora Wojskowego Instytutu Technicznego Uzbrojenia w Zielonce. Z funkcji tej został zwolniony w lutym dwa tysiące siedemnastego za krytykę Bartłomieja Misiewicza, rzecznika M O N za czasów Antoniego Macierewicza. Obecnie Waldemar Skrzypczak jest cenionym ekspertem w zakresie wojskowości, szczególnie w sprawach związanych z rosyjską inwazją na Ukrainę. Często zapraszany przez przedstawicieli zarówno mediów masowego przekazu, jak i autorów podcastów. W tym materiale to już wszystko. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o generale Skrzypczaku. Koniecznie zostawcie suba i lajka i do usłyszenia w kolejnym materiale.